Dziś zabiorę Was na jazdę Brodnica Golub Dobrzyń, zwiedzanie zamku w Golubiu Dobrzyniu, potem Muzeum w Brodnicy. Wyjazd organizowany przez Brodnicką Grupę Rowerową Zakręceni. Także naprawdę fajny event się zapowiada. Cześć! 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 Cześć wszystkim!
Proszę.
Super, dziękuję ślicznie.
A tu podpisujemy coś? Nie. Nie, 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 nie. A odhaczamy? Nie. Nie.
Hmm. Co? Już duża grupa ludzi. To będziemy robili zdjęcie.
Nie, nie, w ogóle ten, mówię. Tak jak się, wiesz co? Oczy mi spadły. Biegniesz, to już nie będę.
Jak przyjechałeś to dużo?
Nie wiem. No słuchaj, słuchaj, tym to na pewno.
Uwaga, przejadę środkiem. Dzięki.
Dobry.
No i dobra, dojechaliśmy na zamek w Golubiu. Teraz zobaczymy, ile kilometrów. Takim bardzo spokojnym tempem. trzydzieści cztery przecinek cztery, dwie godziny dziesięć, średnia piętnaście przecinek osiem. I teraz udamy się na zwiedzanie zamku. Dziedziniec zamku w Golubiu-Dobrzyniu.
Pewna królewna tutaj urzędowała, nie tylko szlachet, szlachty Anny, słuchajcie, Wazówny, ale też tutaj urzędowała na zamku rodzina Kosków. Bardzo znana, bardzo bogata i bardzo wpływowa.
Znaczy jako pierwsze pójdą na testy, nie?
Pierwsze dziesięć.
Pan jest z tej grupy też?
Tak jest.
Rowerowej?
Jest.
A nie wygląda.
Nie, bo ma inną koszulkę, bo to lider.
Ale sobie idzie samochodem, a wy podjedziecie rowerami. No, widzicie, jaka jest różnica? Moi Państwo, później sobie możemy porozmawiać. Jedna rzecz, ważna rzecz. Tak samo dobrze wiecie, że jesteście na byłej ziemi chełmińskiej. Do tej rzeki Drwęcy. Tam Polska, to Krzyżacy. Ale jak tam Rusy, to tu po prostu Prusy. Dwa światy przez malutką rzeczkę. Bo Golub jest miastem ze średniowiecza, z czternastego wieku. Ale Dobrzyń jest miastem bardzo młodym. Końcówka dopiero, słuchajcie, osiemnastego wieku, czyli między miastami prawie czterysta lat różnicy. Połączyli się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku dopiero. Bardzo późno. Zawsze obok siebie. Bo kiedyś Dobrzyń, jak powstawał w osiemnastym wieku, to był przedmieściem Golubia. I ówczesne władze Golubia chciały, żeby ten Dobrzyń tak pozostał. Ale mieszkańcy Dobrzynia się po prostu nie zgodzili i Dobrzyń stał się Dobrzyniem, a Golub został Golubiem. To co jesteście Państwo? Ziemi teraz tak was pytam. Ziemi chełmińskiej czy ziemi michałowskiej jesteście? Michałowskiej, czyli z drugiej strony Drwęcy, ale widzicie. Chyba czasu tak was nie goni czas. Nie? No to jakby was gonił, to ja bym troszeczkę musiał a wam obciąć mówienia, bo szybciej opowiadać. Słuchajcie Państwo, jak żeście tam od parkingu jechali sobie tutaj na zamek, to tam stoją takie potężne działa, ale zostały podarowane przez wytwórnię filmu w Łodzi. Po nagraniu filmu po to, tutaj sobie urzęduje taki gościu kasztan Zamku Lubskiego Zygmunt Kwiatkowski, ciągnął co się dało. A że się z reżyserem filmu dobrze znał, to ten obiecał, słowa musiał, słuchajcie, dobrze. Słuchajcie Państwo, możecie popatrzeć, kasztelan Zamku Golubskiego w takim biurze urzędował. Kasztelan, słuchajcie, to jest tytuł przecież, to ja nie powiem, ty powiem ty czy ty będziesz kasztelanem zamku. To nie takie proste, bo to tytuł jest od góry nadany. W takim biurze urzędował. Wy sobie wyobrażacie? No ja nie bardzo. Tu, kasztelan Zamku Golubskiego Zygmunt Kwiatkowski. Tutaj macie zdjęcia z turniejów rycerskich. Powiem tak. Turnieje rycerskie to jest jego wymysł. Pierwsze w Polsce, pierwsze w Europie, drugie na świecie. Bały sylwestrowe też wymysł z tego kasztana zamku po prostu Golubskiego. Tylko te proszę przytrzymać.
Młody, ty dajesz radę? Jechać tutaj z panami, z panem? No kurczę. W tym pomieszczeniu taka podręczna rasa to zobaczcie sobie. I tu jest lot głodowy. Widzicie, jak jeńca schwytali, wam tam mówiłem. Tam pierwsze przesłuchanie, ale go tutaj wsadzano. No zobaczcie sobie, jak to jest płytko, jak jest miało. To jest, słuchajcie, to jest dwupiętrowy, loch głodowy. Po drabinie schodził, drabiny wyciągano, siedział tych lepszych bądź gorszych po prostu, słuchajcie, czasów. Czyli był, był wykup, można go by wykupić. Ja wam powiem takie ciekawostkę, moi Państwo, że w końcówka dziewiętnastego wieku, zanim w Golubiu sąd pobudowano, to nasze polskie sądy skazanych tutaj przysłali.
Właśnie, ja to źle powiedziałem, bo wam mówiłem, że zatrudnić śmigło do grabania się w butelkach, a to było śmigło do grabania, do grzebania konia. To jest od tego gościa od filmu?
Zaraz. Ja powiem, proszę Panią, że woj.
Mężczyzny.
Mężczyzna.
Czyli pan.
Tak. Uczył się lekko, ale...
No słuchajcie, nie myślę, że już tak pani kiedyś wojewali, bo tylko tam jedna ponoć pani była rycerką, ale tak to pani się nie brały za takie rzeczy.
To ta sama, co papieżem była?
<laughs> Zwierzęta bywało, że i ludzi. Łyżwy kościelistyczne piątki do żywotki, ale żywotki nie do posikania również dzieci, ale również do czarnej barwy. No, tak chowano. Na siedząco, nogi podkluczone, czasu na pochówek. No przecież
Idziemy na ryby?
z jakiej jazdy to jest, to wiecie, nie? No. Właśnie z husarii. Ja Państwu powiem tak. My mamy przy zamku jazdy husarii chorągwi kujawsko-pomorskiej przy zamku w Golubiu. Nie w Toruniu, nie w Grudziądzu, nie w Bydgoszczy. Czyli czarnogorzowkę. Chodź wejdziemy sobie.
Nie, bo byś siedział i oglądał.
Nikt nie wychodzi. Nie wychodzi.
Chodźcie Państwo bliżej krzyżu, bo tu jest akustyka zupełnie inna, wykonana akustyka robisz. Moi Państwo, kaplica pod wezwaniem Świętego Krzyża, a inaczej powiedział ten pokutnik, który siedział jako ręku nie widział ołtarz, to obserwuje, co się dzieje poza mszy. To nie wierzy w jego stronie, bo w tym momencie był grzesznikiem. Jeszcze jedna cecha jest tu, za kratą samego króla, pana Zamku Golubskiego. Na grzeszu też wchodził się to jest duży taki jak jego ołtarz, tylko z jedną różnicą, że na nim miał władzę. Bo kontur golubski to był zawsze mistrz krajowy królów, czyli władza w jednym ręku i to potężna, słuchajcie, władza. Cegla kurwa i stoiki to jest wiek czternasty, no to już średniowieczu. Bardzo długie kosztowe w tamtych czasach, który przesłał sklepienie gnieźdźce. Pierwsza na zamkach, ale to pierwsza na zamku. I takie sklepienia to tylko w kaplicach. Bo to jest miejsca każde inne, tu się modlono w tym miejscu dodawało. A na dzień dzisiejszy
Zostałem z tyłu, żeby trochę do Was pogadać. Czym w ogóle dzisiaj uczestniczę. To jest taka, można powiedzieć, wycieczka, rajd rowerowy Brodnica, Golub-Dobrzyń, Brodnica. Eee, organizowany przez Brodnicką Grupę Rowerową Zakręceni. Myślę, że około pięćdziesięciu osób jest.
Wystartowaliśmy z Brodnicy, spod Pałacu Anny Wazówny i ruszyliśmy na zamek w Golubiu-Dobrzyniu, w którym również mieszkała e, Anna Wazówna. Pozwiedzaliśmy zameczek i wracamy teraz do Brodnicy. Także bardzo fajna atmosfera, fajni ludzie, wszyscy uśmiechnięci, zadowoleni. Można tak kręcić. Tempo spokojne, także jakbyście planowali uczestniczyć w następnej edycji, śmiało zapisujcie się. Warsztaty zielarskie.
Robię, ale to za chwilkę. Zielniczki, takie mini zielniki. Mam już zrobioną jedną stronę z warsztatów chyba sprzed miesiąca. Często przyglądali się tym ziołom i zauważyli, że niektóre z nich leczą, niektóre żywią, a znowu inne mają właściwości trujące. Początkowo te wszystkie informacje przekazywano sobie ustnie z pokolenia na pokolenie. Później wynaleziono pismo i zaczęto tę, tą całą wiedzę spisywać. Właśnie w taki sposób powstały pierwsze zielniki i herbarze.
Grupa pracuje na warsztatach zielarskich.
Fioletowy to jest lawenda, proszę. To jest bylica piołun. No Wrotycz jest przeciwpasożytniczo dawniej stosowano wewnętrznie, bo teraz tak za bardzo nie można, nie? E, ogólnie, ale też odstrasza, e, odstrasza muchy, odstrasza mole, e, wysuszone e, kleszcze, właśnie tak jak tutaj pan mówi, e, komary, no bardzo...
Teściowa nie przychodziła, żeby odstraszyć.
Myślę, że bylica piołun.
No, no to, to,
To jest, to jest właśnie ten piaskowe. Też one są częściowo pod ochroną.
No zobaczcie, ile rowerów.
Basenki piaskowe to służą do, ogólnie do oczyszczania też organizmu.
Ekipa potężna.
To już panie mają, tak? Dobrze.
A w Brodnicy trwa jarmark ekologiczny. Także później w tamtym kierunku można się udać. No i dobra. Wycieczka skończona. Na koniec jeszcze dostaliśmy po bidonie i bilety wstępu do Muzeum w Brodnicy. Także bardzo sympatycznie. Jak widzicie, duża grupa ludzi. Także bardzo fajnie. Zmontuję dla Was materiał. No dobra, to ruszamy, nie?
Tak jest. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia!